TikTok to aplikacja służąca do nagrywania krótkich formatów wideo i dzielenia się nimi z szerokim gronem odbiorców. Obecnie najpopularniejsza tiktokerka, Charli D'Amelio, jest obserwowana przez ponad 50 milionów osób, a jej tempo wzrostu wynosi 350 tysięcy followersów dziennie. Tak szybkie wzrosty nie są spotykane na innych platformach społecznościowych. Dzięki zasięgom na TikTok Charli została dostrzeżona również przez tradycyjne media, które chętnie zapraszają ją do swoich programów w nadziei, że zapewni im ona zastrzyk młodej widowni.
You have over 2 billion likes. Billion. Wow.
Zasięgi TikTokerów powoli dostrzegają już również marki, które coraz chętniej część swojego budżetu reklamowego przeznaczają na współpracę z TikTokerami. Prawdopodobnie to właśnie ogromne zasięgi i idące za nimi możliwości rozwoju przyczyniają się do zakładania kont na TikToku przez popularnych youtuberów, aktorów z hollywoodzkich produkcji czy nawet polityków.
Więc to jest TikTok? Jestem na TikToku?
Dobrym przykładem skali popularności, jaką oferuje TikTok, jest przykład Jennifer Lopez. Wokalistka wrzuciła to samo wideo na swoje konto na Twitterze, które jest obserwowane przez 45 milionów osób, oraz na swoje konto na TikToku obserwowane w tym czasie przez 5 milionów osób. Na Twitterze wideo obejrzano 2 miliony razy, a na TikToku ponad 120 milionów.
TikTok daje twórcom ogromne zasięgi. Dobrym przykładem tutaj będzie prank o dziadku. Wrzuciłem go na YouTube'a parę lat temu i przez chyba 6 lat zrobił 10 milionów wyświetleń. Jak założyłem TikToka, to postanowiłem, że podzielę ten mój stary film na krótkie 15-sekundowe części i będę je wrzucał na TikToka. I bardzo wiele z tych fragmentów porobiło na przykład 20-30 milionów wyświetleń. Więc łącznie ten sam film na YouTubie zrobił 10 milionów wyświetleń, a na TikToku łącznie jakieś 200 milionów.
Ja wchodzę, pan zobaczy. Ja się żegnam.
Internetowi celebryci zachęcają swoich odbiorców do korzystania z aplikacji, co wpływa na dynamiczny wzrost liczby użytkowników TikToka. Aktualnie liczba pobrań na całym świecie przekroczyła 2 miliardy, a z aplikacji regularnie korzysta 800 milionów użytkowników. Przeciętnie użytkownik spędza w aplikacji 52 minuty dziennie, otwierając ją średnio 8 razy na dobę. Dzięki popularności aplikacji tiktokerzy z dużą liczbą obserwujących mogą liczyć na współpracę z markami i oferty lokowań produktów w swoich krótkich filmach.
Giuseppe, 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 pizza.
Na TikToku coraz więcej pojawia się marek, które chętnie nawiązują współpracę z twórcami.
Stawki takie zależą od wielkości konta, od zasięgów, jakie ono generuje oraz od rodzaju reklamowanego produktu. Za kilkunastosekundowy film twórca z kilkoma milionami może otrzymać od 2 do 7 tysięcy złotych. Ważne też jest, czy twórca współpracuje bezpośrednio z marką, czy za pośrednictwem agencji, która pobiera prowizję.
Kolejną formą zarobkową na TikToku są transmisje live. Użytkownicy wykupują przez aplikację punkty, następnie zamieniają je na gifty, czyli emotikonki, które podczas transmisji mogą oddać lubianemu przez siebie TikTokerowi w zamian za na przykład wspomnienie o sobie na jego transmisji live. Po transmisji TikToker wymienia takie gifty z powrotem na pieniądze, jednak w tym przypadku TikTok za taką transakcję pobiera lwią prowizję.
Drama queen, drama queen, drama queen! Where is drama? Drama queen!
Zarobki na live'ach są bardzo zróżnicowane. Jeżeli twórca jest nudny i nie oferuje niczego w zamian za giftę, a to co najwyżej zarobi kilkadziesiąt złotych. Jednak jeżeli live jest ciekawy i dodatkowo TikToker oferuje swoim widzom w zamian za większe gifty promocję na swoim profilu, to takie zarobki momentalnie wzrastają i można zarobić nawet kilka tysięcy złotych i to w przeciągu kilkugodzinnej transmisji. O ile dobrze pamiętam, mój rekord to 2000 złotych podczas jednej transmisji live.
Bardzo ciekawą i niespotykaną dotąd formą współpracy jest wykorzystanie utworów muzycznych. Na YouTube, by legalnie wykorzystać cudzy utwór w swoim materiale wideo, trzeba wykupić licencję. Na TikToku bez ograniczeń można korzystać z utworów Rihanny czy Beyoncé. Jednak mniej popularni wokaliści lub DJ-e w momencie publikacji nowego singla wyszukują na TikToku popularne profile, którym oferują pieniądze w zamian za użycie właśnie ich utworów w swoich krótkich filmach.
Przyznam się, że byłem w szoku, jak dostałem taką ofertę, bo na YouTubie to jest tak, że to zawsze ja musiałem płacić za wykorzystanie jakiegoś utworu muzycznego. A tutaj się okazało, że napisał do mnie DJ i to nie wcale jakiś taki mało znany, prosił mnie o wycenę. Ja kompletnie nie miałem pojęcia, więc powiedziałem $500, ale zagwarantowałem, że ten mój film z jego utworem zrobi przynajmniej milion wyświetleń. A co najlepsze, ja nie musiałem nagrywać nowego TikToka, tylko po prostu użyłem jakiegoś wcześniejszego. I takich ofert jest naprawdę sporo, ale to już za mniejsze pieniądze. Dużo osób oferuje na przykład $100, a niektórzy oferują tylko na przykład share'a na Facebooku, no bo niestety na TikToku jest bardzo dużo dzieci i dzieci chcą się po prostu wybić, więc psują rynek i wchodzą w takie deale tylko za przysłowiowego share'a na Instagramie. No ale taki jest rynek i trzeba się dostosować.
Popularny TikToker może w łatwy sposób przerzucić widownię na inne media społecznościowe. W ostatnich dniach TikTokerka Kamelemona nagrała TikToka, w którym pokazuje widzom proces przygotowania podobnej sukni, jaką miała na sobie Ariana Grande. Jednak sprytna Kamelemona na końcu TikToka wspomniała, że efekt końcowy będzie można zobaczyć nie na TikToku, a na jej Instagramie.
Końcowy efekt macie na Insta.
W ten sposób w jeden dzień ilość obserwujących skoczyła jej o 60 tysięcy, czym praktycznie podwoiła swoje instagramowe zasoby. Wiele osób demonizuje TikToka, zwracając uwagę na infantylne treści tam prezentowane. Należy jednak pamiętać, że TikTok to nie tylko wyginające się w rytm muzyki nastolatki.
Na TikToku są już kanały informacyjne, kanały podróżnicze, czy nawet kanały z trikami dla filmowców. Tak jak nie można powiedzieć, że na YouTube są tylko dzieci skaczące do basenu z kolorowymi piłkami, tak nie można z góry skreślać TikToka, patrząc na niego przez pryzmat kilku materiałów. Najważniejsze to potrafić dobrze szukać i obserwować tych twórców, których treści nas interesują. A wy co sądzicie o aplikacji TikTok? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!